Dzień dobry, witam w tak pięknych okolicznościach przyrody. Dzisiaj mam okazję, żeby ten film nagrać na, dla Was na powietrzu, co powinno, efektem tego powinno być, że jakość będzie lepsza, bo jest lepsze światło. Przy okazji na temat tej jakości chciałem bardzo podziękować Jarkowi Grządce, który jest na tym naszym harmonikowym, na tej harmonikowej grupie e, <clears throat> na Facebooku, bo bardzo dużo dał mi rad, które powodują, że te filmy moje mogą być technicznie e, trochę lepsze w miarach, w miarę tego sprzętu, który mam dostępny. Nagrywam na e, smartfonie Samsunga z dwa tysiące szesnastego roku, no ale to już daj, daje się oglądać i słychać to też w miarę przyzwoicie. No dobra. E, mówiliśmy o tych naszych nutkach i ja bym chciał najpierw zacząć od tego, żeby przypomnieć to, co było na, tej, na tym poprzednim filmie. Najważniejszy, najważniejsze sprawy. Pięciolinia. Mam nadzieję, że to jest dobrze wyostrzone, że to będzie widać. Jak mamy te pięć linii, to numery linii mówimy, yy, nazywamy te linie cyferkami od dołu do góry. Pierwsza linia, druga, trzecia, czwarta, piąta. I to, co bym chciał, żebyście zapamiętali, takie właściwie chyba dwa, dwie sprawy. Trzy. E, nuty oznaczają nam dźwięki i teraz jak o dźwiękach mówimy, że są niższe i wyższe, to na pięciolinii im wyższy dźwięk, tym będzie wyżej na tej pięciolinii zapisany. To jest takie pierwsze najważniejsze prawo, także no bardzo logiczne. Im niższy dźwięk, tym jest niżej położony na pięciolinii, im wyższy, tym wyżej. I od tego nie ma żadnych wyjątków. Są specjalne znaki, które nam mogą prze- przełożyć to w inną oktawę, ale to jakby jest zupełnie późniejsza sprawa. I to jest jedna rzecz. I druga rzecz, chciałbym, żebyście zapamiętali przede wszystkim dwie nuty, gdzie są położone. C jest na pierwszej linii dodanej pod pięciolinią, to jest nutka C. A druga rzecz, druga ważna nuta, którą warto, żebyśmy pamiętali, to jest nuta A, która jest pomiędzy drugą a trzecią linią, tak, w tym miejscu. I ostatnie, najważniejsze prawo w tym wszystkim, nuty, po, po, yy, nazwy nut idą w kolejności alfabetycznej. W alfabecie po C mamy D, potem E, F, G i A.
Tak, bo te litery, jakie używamy, są od A do G i tutaj mamy A, czyli tu potem następne wyższe nuty po A to będzie B, C, D, E, F, G i potem dodane linie nad pięciolinią. <clears throat> Także to jest kolejność alfabetyczna. Dobra, to mamy z głowy. Tak zapisane dźwięki za pomocą liter alfabetu od A do G są łatwe do zrozumienia, jeżeli pomyślimy, że to są te litery reprezentują to, co, czym na fortepianie są białe klawisze. I jednocześnie możemy za pomocą tych liter zapisać wszystkie dźwięki, które są w harmonijce C. Te dźwięki C, te dźwięki, e, które możemy za pomocą samych liter e, nazwać, bez żadnych dodatkowych rzeczy i za pomocą po, pojedynczych nut zapisać na pięciolinii, to są dźwięki skali C-dur. Tak? Tą skalę C-dur pełną najłatwiej jest zagrać w drugiej oktawie na harmonice diatonicznej od kanału czwartego, gdzie mamy dźwięki C i D, po kolei przez piąty, szósty i do siódmego. Jeszcze raz to przypomnę. Tak, tu mamy y, tą skalę. <clears throat> Jak sami wiecie, na harmonice są bendingi i te bendingi za pomocą nut też można oznaczyć, ale potrzebne jest, żebyśmy zrozumieli, gdzie i dlaczego te bendingi są możliwe. Ja do tego sobie przygotowałem gitarę. I za, tej, za pomocą tej gitary będę chciał Wam pokazać, jak to wygląda z tą gamą C-dur, którą zapisujemy literami alfabetu na pięciu linii. Tu jest na gitarze dźwięk C. Ok, to spróbujemy. Wiemy, że w gamie takiej C-dur te dźwięki mają iść coraz wyżej. No to spróbujemy. One nie bardzo brzmiały w ten sposób jak gama C-dur. Oczywiście, że nie, dlatego że ja nie grałem tych dźwięków tak, jak jest skonstruowana gama C-dur, tylko grałem dźwięki coraz wyższe o jednostkę nazywaną w muzyce półtonu. Ta jednostka oznacza na gitarze przyciśnięcie struny o jeden próg wyżej.
Każdy dźwięk był oddalony od następnego tylko o pół tonu. Taka skala, to jest pełna skala e, wszystkich dźwięków używanych w naszej muzyce, to jest skala chromatyczna. Taką skalę chromatyczną można oczywiście zagrać również na harmonijce chromatycznej. Dosyć łatwo. Tak, tu zagrałem wszystkie dźwięki po, po kolei i każdy z tych dźwięków był od następnego czy poprzedniego oddalony o pół tonu. W skali durowej, w, dla nas najważniejsza w tej chwili C-dur, bo na tej harmonijce powinniśmy zaczynać się uczyć, w skali durowej te dźwięki nie są oddalone o pół tonu, bo na przykład to jest dźwięk C na gitarze, powiedziałem, tak? Na strunie A przycisnąłem na trzecim progu, a jest minimalnie wyżej. A następnym dźwiękiem, jaki mamy na harmonice diatonicznej, jest dźwięk D. Na gitarze trzeba zrobić odległość dwóch progów, czyli jednego półtonu i drugiego półtonu. No i w muzyce taka odległość też jest powszechnie używana, ma swoją nazwę. Mianowicie ta odległość nazywa się, to prawdopodobnie nikt by się nie domyślił tego, całym tonem. To jest pół tonu, a to jest cały ton. Na harmonice chromatycznej łatwo mi to zrobić. Pół tonu, cały ton. Mam ciekawe zjawisko tu w, w Gdańsku, bo zaczyna padać śnieg, ale ten film myślę, że jeszcze dam radę dokończyć szybko na dworze. Ok, teraz ta skala durowa, którą na harmonice diatonicznej możemy łatwo zagrać, ta skala C-dur, możemy ją łatwo zagrać w całości od kanału czwartego do siódmego. W czwartym mamy C i D nuty, w piątym E i F, w szóstym G i nutę G i nutę A i w siódmym B i C. Tak? To spróbujmy teraz na gitarze. O, i teraz była durowa gama. To była gama durowa C-dur, bo rozpoczynałem od nuty C. Jak, jeżeli yy, będziecie to widzieli, ja tutaj w niektórych momentach grałem odległości następnego dźwięku o cały ton, a w niektórych o pół tonu. Ja zagram to, zagram to na jednej strunie, więc mamy tak. C, cały ton, D, znowu cały ton E, pół tonu F, cały ton G, cały ton B, Yy, przepraszam, A, yy, tam było G, A, B, znowu cały ton i pół tonu na końcu między B a C. Ok? Czyli to jest konstrukcja skali, skali durowej i obojętnie do jakiej tonacji to nie przeniesiemy, to taka wiadomość na, na później, to ta skala durowa taki ma bardzo konkretny układ półtonów i całych tonów. Czyli jest tak. Cały ton, cały ton, pół tonu, cały ton, cały ton, cały ton, pół tonu. Jak widzieliście, tą skalę durową mamy normalnie dostępną na harmonijce. <clears throat> Ale jak dobrze wiemy, my możemy niektóre dźwięki obniżyć i te półtony, których nam brakuje, z harmonijki również wydobyć, tak? No, takim podstawowym pierwszym półtonem jest dźwięk e, na czwórce obniżenie o pół tonu, czyli z dźwięku D robimy dźwięk o pół tonu niższy. W szóstce dźwięk A, dźwięk A na wdechu możemy też obniżyć o pół tonu. To, to takie na szybko przykłady. I teraz w nutach, w notacji muzycznej te obniżenia możemy bez problemu zapisać. Tu mamy dźwięk D narysowany, a przed nim taka jakby mała literka B. To ten znaczek nazywa się bemolem i oznacza, że nuta, przed którą ten znak stoi, ma być obniżona o pół tonu. O, mam drugą harmonijkę C, więc tutaj będę w stanie to D na dole zagrać. Tak? D, dźwięk o pół tonu niższy i wróciłem na D. W muzyce no musimy się jakoś porozumiewać, więc jeżeli ten dźwięk jest poprzedzony bemolem, to zmienia swoją nazwę przez dodanie końcówki S, a do samogłosek samego, samej litery S. Więc to będzie ten właśnie dźwięk. Bez bemola jest dźwiękiem D, a z bemolem nazywa się des. Tak? Analogicznie każdą inną nutę możemy o pół tonu obniżyć. Ces jest również takie mało spotykane, ale szczególnie bez bemolem, as, ges, S. To takie najbardziej typowe, tak? Tych klawiszy czarnych w fortepianie jest pięć, więc najważniejsze jest te pięć dźwięków, które możemy za pomocą bemoli uzysk- zapisać.
Czyli idąc od dołu do góry to będzie des, es, ges, as i B z bemolem, które nam jest trudno po polsku inaczej yy, określić, bo kiedyś to by, ten dźwięk nazywałby się po prostu B w tej notacji naszej wschodnioeuropejskiej, ale ponieważ używamy taką samą, jaka jest w oznaczeniu harmonijek i taką, jaką cały świat używa, szczególnie w muzyce jazzowej czy bluesowej, to to będzie B z bemolem, po angielsku B flat. I analogicznie ten flat w nazwach angielskich dodajemy, to oznacza e, na przykład A flat to jest to samo co As, G flat to jest Ges, E flat to jest Es i D flat to jest Des. Oprócz pod obniżania dźwięków, my możemy też w zapisie nutowym te dźwięki, dźwięki zapisać za pomocą podwyższania. Do tego stosuje się krzyżyk. Tu jest pierwsza istotna nuta, którą się, do której e, krzyżyk e, jest potrzebny, to jest nuta F. I my taką nutę możemy zagrać, my będziemy stosowali obniżenie G, ale możemy o tej samej nucie myśleć, że to jest podwyższone F. I to jest w kanale drugim. W tym kanale drugim możemy obniżyć o cały ton i wtedy otrzymamy nutę F. I zagrałem F, Fis i z powrotem wróciłem do G. Używa się do tego krzyżyka i krzyżyk, kochani, powoduje, że ta nazwa nuty zmienia się przez dodanie końcówki is. I to już do wszystkich liter. Czyli możemy mieć cis, dis, ace, e, fis, gis, ice, bis. No to takie trochę śmiesznie brzmi. I, no i już potem będzie kolejna, ale to jest akurat bis, to będzie <laughs> bardzo rzadko używane. Natomiast życzę, żeby bis było używane po każdym waszym graniu. E, taka mała dygresja. I znowu najważniejsze będzie te pięć, którymi możemy zapisać te półtony, czyli te czarne klawisze na, na e, e, fortepianie. Czyli cis, dis, fis, gis, ice. Tak? Po angielsku e, wymawiamy to mówiąc nazwę, literę, nazwę tej nuty i dodajemy e, sharp, czyli cis to jest C sharp, dis to jest D sharp, F to jest e, fis to jest F sharp, gis to jest G sharp i e, ice to jest A sharp. Ok, no to to by było to, to by było to. Mamy jeszcze jeden znaczek, który jest istotny. To jest kasownik. Jeśli tutaj wcześniej był używany krzyżyk, Tak? To ten kasownik, jak sama nazwa wskazuje, kasuje znaczenie tego krzyżyka. Czyli ta nuta, tutaj zapisałem F nutę, to jest F nuta, oktawy wyższa od tej. Ta nuta, jeżeli była wcześniej zagrana z tym krzyżykiem, to jeszcze są szczegóły, kiedy jest niezbędny ten e, kasownik, ale to jest, to jest powiedzmy drobiazg nieistotny teraz. Jeżeli byśmy chcieli zlikwidować to, to taki znaczek dajemy i on likwiduje zarówno krzyżyki, jak i bemole. Czyli oznacza, że ta nuta będzie grana jako nuta naturalna, bo tak to się yy, nazywa, tak? Dobra. Na następnym fil-, fil-, filmiku rozwinę sprawy jeszcze tylko dotyczące wartości nutu, czyli ich czasu trwania i taktów. I w zasadzie będziecie mogli zacząć próbować grać pierwsze, łatwiejsze utwory z nut. Do zobaczenia!